Jeśli chodzi o moje podejście do reprezentacji, e, po prostu cieszę się każdą chwilą, którą e, mogę spędzić na boisku. E, Jeśli jest zdrowie, e, to staram się po prostu czerpać z tego. E, W związku z tym, że ten czas będąc w rugby jest bardzo limitowany e, i tak jak ty, Robert, czy trenerzy reprezentacji, czy trenerzy klubo- klubowi woli, woleliby być zawodnikami i móc grać wiecznie, więc ja sobie powiedziałem tak, że każda chwila treningowa na boisku e, będę z niej brał e, pełnymi garściami, bo trzydzieści jeden lat mam, e, więc ten czas się na boisku skraca e, i chciałbym po prostu się cieszyć, a gra dla reprezentacji to jest e, e, dla sportowca najlepsze, co może e, go w tej podróży sportowej e, spotkać. E, Do tego mamy naprawdę fajny, e, fajny klimat w drużynie, e, fajną reprezentację, e, świetnie się dogadujemy z chłopakami, więc tak naprawdę to jest ogromna przyjemność móc jechać na tą e, reprezentację, ogromne wyróżnienie. No i też e, świetny czas. To są wspomnienia, które zostają na całe życie, to są przyjaźnie, które zawiązują się na całe życie e, i ciężko wydaje mi się, że e, m, znaleźć taką więź z ludźmi z innego miasta, jak, e, jak gra dla reprezentacji, gra dla, e, dla swojego kraju. To jest coś niesamowitego i, i e, tak jak zawsze e, mówiłem i e, będę mówił, że e, za każdym razem, co by się nie działo, kiedy dostanę powołanie e, na reprezentację, to zawsze mm, trener e, będzie mógł na mnie liczyć. Zresztą było tak e, przez wszystkie lata, od kiedy e, gram i nie miałem kontuzji. Zawsze byłem dostępny dla reprezentacji, bo jest to dla mnie coś, coś niesamowitego i naprawdę mega się spełniam. Do tego być w takim gronie to naprawdę coś wyjątkowego.